Dzień dobry moi kochani, przychodzę dzisiaj do Was z takim nowym cyklem, mianowicie z czytaniami miesięcznymi. To jest czytanie dla bliźniąt na miesiąc maj. Ciekawa jestem Waszej opinii, czy takie miesięczne czytania są dla Was interesujące, więc bardzo proszę o, o to, abyście w komentarzach pod filmikiem napisali, czy, czy ten pomysł jest fajny i czy Wam się podoba. No dobra, a teraz już przejdziemy do tego, co tarot mówi dla bliźniaka na miesiąc maj. Więc tak, główna karta to piątka pucharów, czyli bardzo możliwe, że będziesz tutaj w maju, drogi bliźniaku, rozczarowany trochę tym wszystkim, co się gdzieś tam w Twoim życiu będzie dziać. Będziesz miał poczucie, że jesteś w złym miejscu, że to, co się wydarzyło, gdzieś tam Ci bardzo przygniotło. Będziesz smutny, rozczarowany. Być może ktoś Cię zawiedzie, być może to nie tylko okoliczności, ale też osoba jakaś sprawi Ci zawód po prostu, tak? I sprawi, że będziesz smutny. Myślę, że może być tak, że na początku miesiąca będziesz chciał wszystko zostawić, odejść, zmienić swoje miejsce. Być może to chodzi o relacje, być może to chodzi o sprawy zawodowe. W każdym razie takie poczucie, że nie jestem tu, gdzie powinienem być i chcę znaleźć swoją nową drogę, swoje nowe miejsce. I bardzo tutaj sprzyja Ci karta Rada, mówi o tym, aby właśnie wprowadzać w swoje życie zmiany, aby nie bać się tych zmian, bo, bo życie po prostu jest jedną wielką zmianą i tutaj korzystaj tak jakby z cykliczności świata, tak? Te zmiany, które nadchodzą, po prostu wprowadzaj je też w swoje życie, korzystaj z nich, bo widać ewidentnie, że jesteś na takim etapie jakby swojego życia, kiedy coś należy zmienić, odejść w inną drogę i tam w tej nowej drodze rzeczywiście poczujesz się spełniony, zadowolony i to w bardzo szybkim tempie, bo tu już połowa miesiąca już jest pokazana, że już jesteś, że już jesteś taki w poczuciu spełnienia, zadowolenia i ochoty na radość i, i śmiech, o ile początek właśnie był taki, no powiem, nieszczególny, ale wyjdziesz z tego miesiąca bardzo zadowolony, w karcie radości, śmiechu, zabawy. Odważ się tylko po prostu ruszyć z tego miejsca, gdzie jesteś. Odważ się skorzystać z tych zmian, które, które może i los ci podsunie, może niekoniecznie będą taką mm, typowo twoją decyzją, to znaczy decyzję pewnie podejmiesz, ale jakby los ci to podsunie, bo to jest taki moment, kiedy Być może nie wiesz, co masz ze sobą zrobić, być może nie wiesz, jak masz się ukierunkować, w którą stronę i los jak gdyby troszkę za nas decyduje, tak? Narzuca nam coś z góry, bo, bo my sami nie wiemy, co jest dla nas dobre. To są takie sytuacje, może tak się zdarzyć. I to, co tutaj jest dobre, właśnie pokazana nadzieja na ten nowy kierunek. Patrzysz w dal, patrzysz z optymizmem, z takim typowym dla ciebie optymizmem. I tak właśnie spoglądaj w, w, w odległą, czy w bliższą, czy w odleglejszą przyszłość. Nie skupiaj się na tym, co się nie udało. To, co się nie udało, to już było, zostaw to. Idź za tym, co możesz jeszcze osiągnąć. Idź w tą nową drogę, która jest dla ciebie przeznaczona. Tarot ostrzega też przed inwestowaniem, więc myślę, że ten miesiąc to nie jest dobry czas na inwestycje, szczególnie tutaj, jeżeli chciałbyś kupować może nawet dom, ziemię, inwestować w jakąś nieruchomość, no to tutaj Tarot mówi nie, nie w tym, nie w tym miesiącu. To jest oczywiście tylko przekaz na miesiąc, więc nie teraz. Może trzeba troszeczkę poczekać, może trzeba zobaczyć, jak sytuacja się rozwinie, jak sytuacja się ustabilizuje, może trzeba na to poczekać. No w każdym razie tutaj Tarot mówi nie teraz, nie teraz, teraz nie wydawaj pieniędzy, teraz nie inwestuj, nie kupuj nic, niczego nowego, nie wkładaj pieniędzy w jakąś tam właśnie materię. Wstrzymaj się z tym, bo tutaj mogłaby ta inwestycja przynieść tobie stratę. Więc tak jakby ten miesiąc miał bardziej być skupiony być może na właśnie jakiejś nowej drodze, na ruszaniu w tą nową drogę, na zastanawianiu się nad tym, czy planowaniu sobie, a nie przekładaj tego jeszcze na taką sferę właśnie, że <clears throat> kupuję coś, pozyskuję, inwestuję. Nie, to nie ten czas. Z tym będziesz się mógł troszkę wstrzymać i myślę, że wtedy będzie lepiej. Na ten moment nie. I tutaj tak, początek miesiąca, tak jak powiedziałam, odnalezienie, szukanie właściwie, bo to póki co jest poszukiwanie tej nowej drogi dla siebie. Ale myślę, że bardzo szybko, zresztą to chyba jest tak, że ty już masz to zaplanowane, ty już właściwie wiesz, w którą stronę chciałbyś iść. <coughs> Przepraszam. I wygląda tak, że jeżeli ruszysz w tę drogę, to bardzo szybko się odnajdziesz. Bardzo szybko tutaj w połowie miesiąca już jest pokazana dwójka pucharów, czyli jesteś szczęśliwy, zadowolony, jeżeli to są rzeczy związane z miłością.
To bardzo pozytywne uczucia, kiedy, kiedy nasz związek, nasza miłość się stabilizuje, dajemy sobie radość, szczęście. Jeżeli to jest odejście od kogoś, bo, bo z jakiegoś związku wychodzimy, tak, bo coś tam się nie udało, być może jakaś na przykład zdrada mogła tutaj też być, to bardzo szybko znajdujemy pocieszenie i właściwie, mm, tak jak powiedziałam, już około połowy miesiąca jest dobrze. Nasza sytuacja jest już taka, że zamiast tego smutku z początku mamy zadowolenie, mamy szczęście. A koniec miesiąca to już jest po prostu jedno wielkie pasmo śmiechu i mm, e, zabawy, radości. Spędzamy czas z ludźmi, z którymi się dobrze rozumiemy, z ludźmi, którzy nadają na tych samych falach, można powiedzieć, co my, tak? I jesteśmy po prostu zadowoleni. Więc w ten sposób, drogi bliźniaku, o, oczywiście w skrócie, bo to jest czytanie ogólne, jeżeli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to zapraszam, pod filmikiem jest adres mailowy. A teraz już, moi kochani, życzę Wam cudownego miesiąca maja i do usłyszenia wkrótce.